Siemanderko widzowie, witajcie w kolejnej części serii Settlers Online. No była malutka przerwa po raz kolejny, ale teraz postanowiłem, że troszeczkę usystematyzujemy nagrywanie filmów i postaram się dawać w tygodniu przynajmniej jeden film z każdej serii, więc mam nadzieję, że się wywiążę z tego zobowiązania, a jak to wyjdzie w praniu, to zobaczymy. Trzymajcie kciuki w górę, także żeby się wszystko udało. No i miejmy nadzieję, będziemy mieli stały dopływ filmów, które bardzo, bardzo chcę nagrywać i się nimi z wami dzielić. Zacznijmy właśnie od Settlersów i dzisiaj powiem wam, że jest postęp, który kontrolowałem przez kilka dni z rzędu. To nie jest tak, że odpaliłem grę raz, drugi nagrałem i już nie grałem. Bawiłem się tą grą, no i powiem wam szczerze, że troszeczkę się już temat rozrasta. Po drodze, co miałem do wykonania po drodze? No przede wszystkim odkryłem nowe tereny z prawej strony tu na dole, no i na górze, chociaż ten na górze już był odkryty, o nim wiecie. Te tereny tutaj prawdopodobnie posiadają złoża węgla, jednak pilnują ich bandyci. Ale zaraz do nich przejdziemy. Po kolei może tak. Na pewno kopalnię kamienia to już też widzieliście. Kopalnie... Tu też są, zdaje się... Nie, tu już jest miedź. Mamy kopalnię miedzi. To jest kopalnia miedzi, w której tą miedź się wydobywa. No i oczywiście miedź jest przetapiana potem tutaj i zasoby tej miedzi nam rosną cały czas, idą do góry. I mam tak magazyn, zdaje się. Tak, magazyn jest tutaj, więc tutaj za wiele nie ma już. Nie. Dobrze. Tutaj co się wydarzyło? Zdaje się, dobudowałem jeszcze jeden magazyn. Nie wiem, czy on był poprzednio, czy nie był. I postawiłem jeszcze jedną kopalnię miedzi. Miedzi czy nie miedzi? Nie miedzi. Nie miedzi. Jeszcze jedną kopalnię chyba kamienia, ale tutaj mamy coś więcej. Mamy większy temat, ponieważ od kopalni się zaczyna, prawda? Mamy tutaj piec do wytopu miedzi, który również trzeba było postawić. No i warsztat smolarza, który również zajmuje się Zajmuje się wytwarzaniem węgla. <clears throat> Z czego on ten węgiel wytwarza? Bo to mnie ciekawi. Z drewna. Także węgiel nam już się tu powoli tworzy, ale cały czas dążymy do może uzyskania marmuru, z tym, że jeszcze nie wiem, jak się go tworzy. Oto ci zagadka. No i mam już level 11, jak nie zauważyliście, albo jak już też zauważyliście. Co to jest magazyn prowiantu, to już było. No, także mam level 11, wykonałem kilka zadań z rzędu i tu mam wykonane również zadanie dotyczące posiadania na swojej wyspie co najmniej jednego pieca do wytopu miedzi. Alright, zadanie zaliczone. Świetnie. Ech, mamy trochę tych zadań, no coraz jest ich więcej. Nie mogę tutaj powiedzieć, powykonywałem te zadania, które miały związek z samouczkami i teraz mam od nich spokój. Przejdźmy może do tych zadań, które są aktualnie do wykonania. Do produkcji narzędzi potrzebne są oczywiście warsztaty ślusarza. Przetwarza się w nich sztaby miedzi. Najlepiej zbuduj je jak najszybciej. Alright, więc zbudujmy sobie gdzieś tutaj ten temat. Warsztat. Piec do wytopu miedzi już mam. Warsztat ślusarza. Okej. Ciach. Bardzo ładnie. Warsztat będzie się tutaj robił. W przeciągu 2 minut już stanie na nogi, więc zdążymy sobie jeszcze go zobaczyć w filmie, gdyż te planuję robić 15-minutowe, tak żeby były bardzo bogate w treść. Alright, poczekamy sobie, aż warsztat ślusarza się wyprodukuje, a w międzyczasie wykonamy może jeszcze jakieś kolejne zadania. Tutaj mamy zmodernizuj starsze łańcuchy produkcyjne. Okej, to jest tak naprawdę podsumowanie chyba tych wszystkich zadań, ale mamy dużo zadań pobocznych. Zadania poboczne. Przypnij menu budowli. Ukończ zadanie ważne drewno sosnowe, którego nie mam. Więc to zadanie odchodzi na bok. Skróć czas produkcji w kopalni rudy miedzi z 3 minut na 40 sekund. Więc w kopalni miedzi trzeba będzie prawdopodobnie dodać jakiś power up. Mam strasznie dużo prezentów od was. No i z wykonanych zadań również. Dodaj zasób brąz.
Do magazynu, który jest pełny. Nie, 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 nie. Zobaczmy, co my tu mamy, bo ja się zastanawiam, żeby zwiększyć. Użyj na domu władyki. Przyspiesz wzrost populacji do 200% na 12 godzin. Czy mam coś odpowiedzialnego za produkcję, a właściwie za wydobycie miedzi? Dodaj do dowolnego złoża lub zasobu. Dodaj do kamienia. Ale to nie jest... Ja to dodaję. A nie, nie, więc powiem wam szczerze, że żeby zwiększyć to, to ja nie pamiętam, to się chyba tu robi. Zasoby. Węgiel. No i tak. Prawdopodobnie chodzi tutaj o oczywiście postawienie większej liczby kopalni. Czy to jest to? Nie, to jest brąz. To jest produkcja miedzi. Produkcja miedzi jest na niskim poziomie, minus 101 na 12 godzin, więc to, co jest nam potrzebne, to przede wszystkim kopalnie, z tego co ja tutaj widzę. No, żeby takowe postawić. Dobrze, warsztat się zbudował. O, 12 poziom i nowe zadanie. Uuu, magazyn jest pełen. No, jest pełen, to fakt. Dom władyki. Kurczę, żeby ten magazyn rozbudować, to trzeba mieć rzeczy, których ja nie mam. Ale wróćmy. Jeszcze to nowe zadanie zobaczę. Handel. Kończ zadanie handel. Posiadaj na swojej wyspie co najmniej jeden kantor handlowy. Dobra, to ja go w międzyczasie postawię i zajmę się tymi kopalniami. A tak, ten kantor będzie jakże, jakże bardzo potrzebny. W kantorze będzie można handlować swoimi przedmiotami. Zdaje się. Dobra, ale wróćmy do kopalni. Najpierw chciałbym wykorzystać mojego geologa do poszukiwania złoża marmuru. Widzicie, to poziom 19, to jeszcze 7 poziomów i będziemy mogli ten marmur wykorzystać i potem upgrade'y się posypią. Dobrze.
No, zabawny. 5 minut pozostaje do wyszukania złóż miedzi kolejnych, dzięki czemu posadzimy nową kopalnię. No i oczywiście wydobycie nam się zwiększy, ponieważ jest na tragicznym poziomie. Chciałbym sobie na spokojnie jakoś ogarnąć całą tą gospodarkę, ponieważ istnieje taka możliwość, że będzie się zmieniać równowaga w pozyskiwaniu drewna z powodu długości drogi do najodleglejszych miejsc, w których jest ono wydobywane. Produkcja drewna jest na słabym poziomie, ale za to mam tego drewna od ciula, od pyty. A jak to jest z sadzeniem? Czy 575, aha, czyli czy oni pobierają więcej niż jest produkowane, z tego co ja tu ogarniam, to może zwróćmy na to uwagę. Okej, zobaczymy, postawię sobie chatę leśnika i zobaczymy, może to coś pomoże, bo czasami, wiecie co, ja wam powiem, że momentami mam pewne problemy z odczytywaniem tego, bo to już jest, że tak się wyrażę, gra liczbami, która nie zawsze jest na miejscu, szczególnie jak się nagrywa filmy, bo wiecie, no musiałbym przerwać nagrywanie i siedzieć się zastanawiać, co pododawać, czego nie pododawać, żeby to wszystko nabrało jakiejś tam równowagi. No ale dobra, zobaczymy. Dążymy do tego, żeby wydobywać jak najwięcej i potem to wszystko sprzedawać. Okej, z zadań. Z zadań, co nam jeszcze tutaj jest? Posiadaj na swojej wyspie, dobrze. Ulepszenia budynków.
Kliknij na budynku, który chcesz ulepszyć. Budynek można ulepszyć. A nie da się, da się. Można ulepszyć przy użyciu standardowych zasobów, ale zajmuje to kilka minut, godzin, a nawet dni, zależnie od poziomu ulepszenia. Alternatywnie można dokonać natychmiastowego ulepszenia przy pomocy klejnotów. No to ja akurat wiem. Tego mi nie trzeba mówić. Z tym, że oczywiście tutaj już są mikropłatności jak najbardziej, które są głównie podstawą dochodów dla twórców tej gry. I tak dla przykładu ten budynek nie może być upgrade'owany. Ten może być. A skąd ja mam 300 marmuru? Dostałem pewnie z jakiegoś zadania. Nawet nie zauważyłem. Nie. Nie chcę powiększyć tego budynku. Wiecie co, ja bym wolał powiększyć sobie magazyn, którego powiększyć nie mogę. Alright. Dobrze. Dobrze, zapamiętam to sobie. Niemożliwy. Co takiego mi jest najbardziej potrzebne? Zdaje się, że rozchodziło się o te drzewka. Chatkę leśnika sobie powiększymy. Level up. I magazyn. Dobrze, czy... O, proszę bardzo, geolog znalazł nowe złoża rudy miedzi. Świetnie. Zobaczymy, czy chatka leśnika ulegnie zmianie. Okej, ale to zaraz. Znajdź daną liczbę nowych złóż rud miedzi. O, zadanie dodatkowe to było, nawet o tym nie wiedziałem, ale alright, alright. Dobrze, mamy dodatkowe złoże rudy miedzi. Postanowiłem sobie oczywiście machnąć tu kopalnię. Chciałbym magazyn przenieść, wiecie? Przenieść budynek.
Ach, on jest upgrade'owany, nie można go przenieść. Dobrze, przenoszeniem budynków zajmiemy się już w kolejnym odcinku. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Jeżeli macie jakieś sugestie co do tego, jak gram i co tu powstaje, no to śmiało możecie pisać w komentarzach. Jeżeli chcecie dołączyć do mojego bardzo, ale to bardzo licznego grona znajomych, jakich tu posiadam, no to powiem Wam szczerze, że żaden problem. Skorzystajcie z linku w opisie, aby dołączyć do gry. Następnie będziemy się w jakiś tam fajny sposób bawić, wymieniać przedmiotami i inne takie tam rzeczy, które można tutaj robić, włączając w to tworzenie gildii. No i tyle. Dziękuję Wam jeszcze raz za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Settlers Online. Siema, nara, pa.